Także moja pasja to jest praca przy komputerach, twórczość, budowanie różnych ciekawych rzeczy przy technologii, tworzenie po prostu na przykład czegoś pięknego, takiego jak film, w którym jest temat natury, o którym już tak wcześniej mówiłem, żeby dbać o przyrodę i tak dalej. To właśnie powoli tak pracuję nad filmem. Na spokojnie sobie chcę tam włożyć tekst, popróbować i myślę, że tak na spokojnie powoli się uda coś tam zrobić takiego prostego, a fajnego. No i po prostu, no tak po prostu bardzo lubię takie rzeczy robić. To jest taka moja pasja. Lubię podróżować, dużo jeździć na rowerze i odwiedzać różne po prostu takie piękne miejsca jak Kraków czy góry w Zakopanem. No, to jest taki mały kawałek o mnie. To czym się chciałem z wami podzielić. No, się tak trochę rozgadałem i tak po prostu, no, pomyślałem, że trochę opowiem właśnie w takim skrócie. No to hej, kochani, pa.